Hej, cześć się nam wszystkim ludzie, z tej strony Rodak. E, tak, nagrywa się <laughs> dobrze, e, bo mi się zminimalizował O B S. E, witam was e, w kolejnym odcinku ze Stellaris. E, nie wiem, czy wy to widzicie w sobotę, czy w piątek, czy w niedzielę. Znaczy, nie, w piątek na pewno tego nie widzicie. Nie wiem, czy widzicie to e, w sobotę, czy w niedzielę. Chyba w niedzielę. E, I powiem wam, moi drodzy, że, e, że nic się nie zmieniło, po prostu, po prostu lecimy dalej. Przejmujemy kolejne układy e, tutaj i będziemy potem... E, Tutaj musimy zdążyć jeszcze przez la, przed Lavis Coquete, ale myślę, że damy, że ogarniemy.
Technological acquisition successful.
Musimy przede wszystkim ten układ zdobyć. E, Ten, ten i ten i dzięki temu odetniemy tutaj ich e, i będziemy mieli po prostu łatwiej. E, Będziemy mieli prościej. Dobrze, zatem to jest taki strategiczny punkt. Yy, Okej, zatem może niech będą te czujniki grawitacyjne, już jak, skoro są w połowie zbadane, to czemu by nie. Yy, tutaj mamy statek, a to może polecimy tu, zbada gwiezdna i tutaj. Yy, dobra. Yy, Okej, okej. Przepraszam, ale telefon do mnie dzwoni.
Construction complete.
Zaraz.
Technological acquisition successful. Planetary surface settlement established.
Wybaczcie, moi drodzy, ale ważny telefon to był yy, i już jest ok.
Construction complete.
Eee, dobra, zatem tak, przejmujemy tutaj te, pla-, te układy, jak, jak Pan Bóg przykazał.
System survey complete.
Może teraz e, polećmy od razu tutaj i ten niech tutaj też poleci. To już będzie taka nasza pięcioniszczycielowa flota właśnie do przejmowania tych takich układzików. E, tak, chcemy polecieć tutaj. O Jezus, no nie no, aha, bo nieznany. O matko, dobra. Dobra, no to zdobędziemy to. Tutaj widzę, że się tłukli. No, mamy taki trochę wyścig, wyścig o to, kto więcej naje się. Okej, tu i tu zaraz wleci. Ten tutaj przejmuje, ten statek badawczy nic tutaj nie robi. Zatem a, zbadaj sobie te szczątki, czemu by nie, a potem zbadaj układ ten. Ty tutaj zrób stacje górnicze. Ty tutaj może na przykład to zrób i dobra, wszystko jest ok. Nikt nie głoduje, wszystko jest ok. Wszystko jest dobrze.
Construction complete.
Ok, i teraz tak. Jak długo będzie trwać ta asymilacja?
Integrowana z naszą zbiorowością. No okej, ale jak ona długo będzie trwać? Czy ja po prostu zabijam trochę tej populacji, a potem ona się przeradza? Czy ja po prostu ją wymieniam, czy co? Ja, ja nie wiem. Nie wiem, jak działa asymilacja. Nigdy nie grałem asymilatorem. Ale możemy sobie ulepszyć to, zatem to sobie zrobimy. E, możemy to sobie ulepszyć, to też sobie zrobimy. E, I oś też możemy sobie ulepszyć, zatem też sobie ulepszymy. Dobrze. E, dużo rzadkich kryształów mamy, zatem jest spoko. Tutaj mamy jeszcze egzotyczny gaz, zatem spoko, jeszcze bardziej. E, okej.
Technological acquisition successful.
Okej, okej, ty tutaj... Ale tutaj jest dużo rzeczy teraz do ogarniania. E, statki cywilne, tu. E, no, zajmij to. Najpierw zajmijmy wszystko, potem będziemy się bawić. Ale widzicie, jak nam e, ekonomia skoczyła po tej wojnie? No naprawdę, to jest... O, punkty modyfikacji maszyn plus jeden, to będzie spoko opcja. E, dobra, wy tutaj wreszcie zdobędziecie tę placówkę? No powinniście. Powinniście. E, Okej, wy tutaj nam jeszcze pomożecie. O, odbili to.
Technological acquisition successful.
Czyli oni tutaj wciąż walczą. Niesamowite. E, punkty modyfikacji genetycznej, modyfikacja samych siebie. Ten odcinek niestety będzie krótszy, e, bo muszę wyjść w związku z tym telefonem, ale może, może uda mi się jeszcze e, nagrać drugi odcinek dla was, żeby po prostu zrekompensować to, że wczoraj i przedwczoraj były takie długie odcinki, e, a nie zostawię was przecież w niedzielę z piętnastominutowym odcinkiem, zatem, em, zatem postaram się wam nagrać jeszcze coś.
Construction complete.
E, dobrze, to się połączcie, tutaj jest bardzo słaba siła, ale możecie się tutaj, e, polecieć i się zregenerować. Tutaj ta flota was wyręczy.
Technological acquisition successful.
E, wy... Co tu się stało? Dla, dlaczego? A. No, no nie, no tak nie lećcie. Co tu jest? Matko, dobra. E, trzeba to przejąć. Raport o kontakcie z Lewiatanem. Okej, gdzieś jakiegoś... No, no tutaj. Tutaj jest Lewiatan. Tak. Enigmatyczna forteca, pradawny schron. To jest niebezpieczne, nie, nie chcemy tego dotykać w ogóle. Absolutnie. Em, dobrze, to teraz tak. Mm, kompleksy badawcze. Tak, chcemy kompleksy badawcze. Chcemy kompleksy badawcze, bo to zwiększy nam po prostu siłę. Eee, I okej. Eee, wy tutaj się zregenerujcie. Was musimy rozwalić. Eee, tutaj wypadałoby, żebyście sami się tym zajęli, ale już dobra. Kurde, ta flota tutaj tak nam krąży niebezpiecznie. Oj, przejęli nam to. Cholera, spóźniliśmy się.
Ehm, no dobra.
Construction complete.
No to, to musimy zdobyć to, na nowo ten układ musimy zdobyć i potem tutaj te trzy układy i potem kończymy tę wojnę. Bo więcej nam nie trzeba. E, znaczy fajnie by było mieć więcej, ale, ale zobaczymy, jak to będzie.
Construction complete.
Dobra, tutaj ten statek zrobił już wszystko, zatem tutaj górnicze, a potem badawcze zrób. E, ty tutaj przejmij to, a potem będziesz się bawił w to. E, i tutaj teraz ten statek konstrukcyjny. No, zbuduj to. Ślady gwiazdy neutronowej. Aha, tutaj już zrobili wykopaliska za nas, ech.
Ship fragments dissected.
A skoro my ich rozwaliliśmy, skoro my ich rozwaliliśmy, to czy my ich przejęliśmy ich relikty? Nie wiem, mamy dwadzieścia trzy, ale to chyba trochę za mało. No, lecicie tam? Wiem, że jesteście nieco osłabieni, ale dacie sobie radę z takimi tuptakami. Okej. Zawarli pokój z nimi, stracili trochę prowincji, zatem my możemy sobie z nich teraz zrobić. Zatem spoko. Ta, też taka opcja jest spoko. E, Okej. Wy zostaliście już naprawieni, flota Terminusa moja. Eee, nie, to nie będzie tylko koszerne. Dobra, zdobądźcie to. Zdobądźcie to. Boże, ile tutaj rzeczy się dzieje. Niesamowite. Bitwa kosmiczna. Eee, Okej. Coś się dzieje tutaj. Mm, tutaj się wszystko rozbudowuje. I dobra, jest dużo miejsc, ale brak udogodnień. To może zrobimy coś, żeby były te udogodnienia. Na przykład to, magazyny konserwacyjne. Tutaj są udogodnienia, ok. Tutaj też, też. Tutaj nie ma, a tu się budują. Mm, dobra, na Axis nie ma. To tutaj można zbudować magazyny konserwacyjne. E, chyba że... A nie, ta macierz administracyjna wam da udogodnienia. To dobra. To dobra, to dobra, to dobra. Mhm. E, teraz to będziemy musieli się trochę napocić, żeby wyciągnąć wszystko e, z tych naszych, e, z tych naszych właśnie mm, planet i układów, ale no przynajmniej mamy już naprawdę jak się, jak się tutaj wzbogacać. Dobra, e, przejęliście to, wykończcie jeszcze ich i tutaj się naprawcie. A nie możecie tu? Um, dobra, to po prostu lećcie tutaj.
Technological acquisition successful.
Dobra, wy tutaj y, to zniszczcie.
Construction complete.
Mm, kolejna technologia, dobra. Węzeł energetyczny dwa. Nie mamy problemu z energią, zatem na razie nam to niepotrzebne. O, zaawansowane zadania bojowe, niech będzie. Uff, no, trzeba się trochę tutaj naklikać, trochę tutaj trzeba jeszcze myśleć, co się robi, ale, ale myślę, że będzie ok.
Construction complete.
Mm. No, te floty to tu powinny się rozwalić.
No, powinni to zniszczyć bez problemu. Yy, dobra, zatem tak, jak tam nasze tutaj konstrukcyjne? Dobra, zrobiłeś tutaj wszystko, co mogłeś. Yy, zatem teraz po prostu zakolejkuję ci wszystko, co masz zrobić i to zrób. I widzimy się później. E, ty tutaj budujesz, potem tutaj, i potem tutaj. Niezbadany w ogóle ten układ jest, to potem ty, ziomeczku, jak to zbudujesz, to zbadaj to.
Construction complete.
E, I okej. Przejęliśmy to, przejęliśmy to, tego nie możemy. E, no to lecimy tu, a ty tu. Dobra. No i skoro oni zdobyli to, e, no to chyba nie tutaj nie ma żadnej innej drogi. Szkoda. No właśnie to chciałem zdobyć przede wszystkim, ale no, uprzedzili mnie szczuczyszyny.
Construction complete. Construction complete.
Mhm. Dobra, dostępne, super wielka gra, big game. E, I teraz tak, kolejna korzyść z rozwoju. Mm. A co w ogóle dostaliśmy za zakończenie? Polityki doktryn wojennych. Aha, okej. Okay. Um, galaktyczny pokaz siły. Nie, nie potrzebujemy. Nihilizm też nie. A, może coś niżej. Era syntetyczności. Przyszłość galaktyki należy do maszyn, to zaranie ery syntetyczności. Eee, słabe. Chociaż imperialny przywilej. No, to też jest słabe, bo tylko trzydzieści. Jakby to dawało pięćdziesiąt czy sto, to by było lepsze, ale trzydzieści to za mało, żeby to brać. Eee, limit baz gwiezdnych nie, nie potrzebujemy. Eee, pokaz siły też nie potrzebujemy. Eee, no to dobra, no to niech będzie to. Punkt modyfikacji maszyn będziemy mieli lepszy. Okej, mm-hmm. Może to odblokuje nam coś więcej. Eee, żywność ze źródła. Flota. Armia mechów bojowych. O! Tak, my to chcemy. Mechy bojowe są spoko. Eee, dobra, to wy już tu sobie przylećcie, mm, moi drodzy. Wy tutaj to wszystko zbudujcie, będzie ok. Dlatego nie chcieli tego, tego tutaj zrobić, bo tutaj jest lewiatan.
System survey complete.
Tak samo jak, tak samo, tak samo jak, e, tak samo jak tu jest lewiatan.
Technological acquisition successful.
Mhm. Dobra. E, wynaleźliśmy kolejny punkcik modyfikacji. E, Gwiezdna twierdza. Tak, chcemy to sobie zrobić, bo to będzie nam potrzebne. Dobra, wy tutaj lecicie. Potem przejmiemy ten układ, ten i no chyba będziemy kończyć wojnę, bo więcej nie możemy zrobić. Mhm. No, zdobędziemy, no zdobyliśmy to, co możemy. Niestety te rubieża nie będą dla nas, będą dla tych frajerów, których też będziemy musieli podbić. No ale trudno.
Chociaż w sumie mam pewien plan. Mam pewien plan. Bo skoro e, ten cały kraj się rozleci, to będziemy potrzebować tutaj szybko właśnie... E, będziemy tutaj potrzebowali na szybko e, tego kolonizacyjnego, Boże, e, konstrukcyjnego statku. I szybko zajmiemy ten układ, zanim ktokolwiek zobaczy, i potem polecimy tu, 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 tu i spróbujemy jak najwięcej zabrać. To jest plan. To jest plan i tym właśnie się zajmiemy. Dobra. Mm, tu i tu, bo tutaj będą potrzebne obie floty, bo tutaj jest stacja e, bojowa. Ona pewnie ma tam, z, nie wiem, z tysiąc. Okej, kolejna... Aha, yy, dobra, jak, jakieś tam handlarze. Yy, spoczko, spoczko. Yy, ty tutaj. Yy, tak.
System survey complete.
I to będzie ostatni układ, który sobie zajmiemy przed tym. Bo tutaj będziemy potrzebować nie dość, że wpływów, to jeszcze stopów. Yy, a, sześćset. sześćset to jest tyle co nic. Dobra. Nasze stacje mają osiemset. Dobra, przejęty. Przejęty układ.
Technological acquisition successful.
I teraz leć tu, lećcie tutaj. I potem będziemy, już wylądujemy tu. Już wylądujemy tutaj i zajmiemy to wszystko. O, jest już nasz tutaj statek.
Technological acquisition successful.
Zatem jest super, a możesz, możesz już nawet tutaj przylecieć. Dobra, kolejna, ba, kolejne badania. Wiedza L. Nie, nie chcemy bram L, bo to jest endgame'owe. Eksploatacja zasobów rzadkich kryształów, cele produkcyjne, jakiś edykt, tak. A tutaj co? Oczyszczanie minerałów. Eee, a dopalacze weźmiemy. Dopalaczy nie mamy. Weźmiemy jakiegoś mocarza. Eee, długość życia przywódcy plus dziesięć lat. Eee, nasze, nasi robotyczni przywódcy są nieśmiertelni, nasi, nasze cyborgi są bardzo długowieczni, zatem tego nie potrzebujemy za bardzo. Ale to, to sobie weźmiemy. Wzrost wyczerpania wojną. Oni mają już sto procent wyczerpania wojną, zatem przyjęliby status quo. Ale poczekamy jeszcze.
Construction complete.
Aj kurde, przejęli nam to. A nie, nie, no to, to dobrze. Już, już za, zakałapućkałem się. Dobrze, przejmijcie to. Tak na szybko.
Construction complete.
I dobra. Eee, I teraz przejmijcie to. Przejmijcie to. Desantuj tutaj wojska. Oni nam nic nie mogą zrobić. Eee, jeszcze oni dostają wpierdol od naszej tej, od naszej stacji.
Technological acquisition successful.
I dobra. Armie tutaj atakują resztki oporu. Eee, I dobrze. Koniec?
Gdzie wy macie jeszcze?
Ground invasion units have achieved all objectives.
No, dobra, koniec państwa. I super. E, aj, kurde, przejęli nam to. Aj, aj, aj. Myślałem, że nie przyjmą. Że nie, że nie przejmą, ale tylko się wycofają. Ale dobra. Trudno, no to mamy tutaj te punkty, tutaj niestety na te musimy... No musimy obejść się smakiem. Ewentualnie możemy im wypowiedzieć zawsze wojnę. Oni mają małą flotę i po prostu przejąć ten układ. Po prostu go przejąć, tylko, tylko o ten układ wywalczyć i potem polecieć dalej. E, ale to już e, powiecie wy, e, jak powinniśmy rozwiązać ten problem, bo chciałbym te układy, bo one są spoko. Oni to sobie na pewno wezmą. E, ale no... No trudno. W sumie to mógłbym polecieć tymi armiami tutaj, ale wtedy bym, oni by mnie rozdzielili. E, dobrze, zatem moi drodzy, zakończyliśmy tę wojnę. E, status quo. Tak, tak, nie chcę z wami walczyć, nie mam do nich, nie mam do was żadnego interesu. Nie mamy do was jak się dostać, wy do nas też nie. Zatem dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Wygraliśmy tę wojnę. E, Next Collectors się powiększyli dość mocno. E, nasza populacja jest dwieście dwadzieścia cztery, co oznacza, że jesteśmy prawdopodobnie naj-, tak, jesteśmy prawdopodobnie najbardziej ludnym e, krajem w, w Imperium, znaczy w, w galaktyce. A jak teraz wygląda e, tutaj kontakty? Względna siła militarna. Jesteśmy w miarę potężni. Wszyscy są od nas... A nie, oni są od nas silniejsi. E, ale względna siła militarna, czyli łącząc nie dość, że siłę floty, to jeszcze technologię i gospodarkę, to jesteśmy raczej jednym z czołowych, e, z czołowych tutaj mm, powerhouse'ów. I teraz musimy się skupić przede wszystkim na zasymilowaniu tych wszystkich, tych wszystkich ludzi, zebraniu tutaj wszystkiego, czego się tylko da, a potem może ruszyć tutaj na tych czerwonych albo na tych niebieskich i po prostu no, lecieć dalej z tematem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przepraszam, że ten odcinek jest taki krótki, ale no muszę po prostu spadać. Dlatego dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć. Bye.